Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek serii szachów. Dawno nie było nic o debiutach, więc postanowiłem to nadrobić. Ostatnio podczas moich gier tradycyjnie powiekę spędza mi tak zwana obrona sycylijska, czyli to, co następuje po ruchu. Po ruchach E4, a czarne grają C5. No i tutaj dużo ludzi to lubi. Mówi, uczcie się tego, ludzie nie umieją przeciwko temu grać. No i ja jako biały czułem się często bardzo niekomfortowo w tej sytuacji. Próbowałem grać w taki sposób, dochodząc do tak zwanego wing gambitu. Czasem grałem też w taki sposób, przechodząc na tak zwany gambit Mura, w zasadzie gambit Mora. A ostatnio wpadła mi do ręki książka, która zaciekawiła mnie pod kilkoma względami. Po pierwsze, ja w swojej grze zawsze lubiłem łamać pewne zasady, pewne schematy, gdyż uważałem, że umiejętnie to robiąc można wiele zyskać, a naszego przeciwnika często wprawić w zakłopotanie. No i oglądając sobie książkę, którą zakupiłem ostatnio, książka nazywa się Ciekawostki debiutowe autorstwa Konikowskiego. Natrafiłem na ciekawe warianty, gdzie hetman, pomimo ogólnemu założeniu, że powinien wejść jako ostatni do gry, wchodzi bardzo szybko, bardzo efektywnie, podobnie jak w niektórych wersjach obrony skandynawskiej. No i to bym te dwa warianty, które są w tej książce prezentowane, chciałbym również Wam bardzo krótko omówić i pokazać, że tak też można grać, a Stockfish wcale nie krytykuje za bardzo tych zagrań. Stąd też pozwoliłem sobie na pokazanie, jakie propozycje daje Stockfish, a jak to wygląda w wersji książkowej. No dobrze. Tutaj oczywiście logicznym ruchem jest jak najbardziej skoczek. No i tutaj mamy kilka opcji. Mamy tutaj pójście hetmanem na pole A4. Taki ruch wydaje mi się, że znany Wam. Bardzo podobny był w obronie skandynawskiej, lub odejście na pole E3. I te dwa warianty Wam tutaj dzisiaj omówię. No dobra, to przejdźmy dalej. Zacznijmy od wariantu E3, który mi się osobiście bardziej podoba, wydaje mi się bardziej naturalny.
No i tutaj zobaczcie, jak wykonują czarne. Czarne, wbrew pozorom, pomimo że mówi się rozwijaj figury, rozwijaj figury lekkie, to tutaj jeszcze powinny zadbać troszkę o centrum, gdyż pionki centralne są w ogóle nieotwarte, więc wydaje się, że logicznym ruchem powinien być tutaj albo ruch pionkiem z D, albo ruch pionkiem z E. Tutaj komputer proponuje ruch skoczkiem, a następuje taki ruch, czyli pionek na D6. No i tutaj białe odpowiadają w następujący sposób, odpowiadają gońcem na pole D2. Tak, czyli przygotowują się prawdopodobnie tutaj już gońca na tą linię. No i też dają, widać, że białe będą iść w stronę roszady długiej w tym wariancie. Na co czarne odpowiadają skoczkiem na pole F6. No i tutaj pojawia się nacisk na to pole, więc musimy nacisk wyrównać, również dodając skoczka do obrony. Tutaj Stockfish sugeruje pójście fianchetto i zrobienie tak zwanego domku, ale sugerowanym ruchem jest ruch E6. No, bardzo dziwny, nie podejrzewałbym zagrania tego ruchu. Biały goniec, który był otwarty, został w tym momencie zablokowany. No ale chyba rozumiecie koncepcję, bo tutaj będzie się z czasem tworzył nacisk. Tak? Nie od razu, ale ten nacisk będzie powstawał. Następnym ruchem będzie oczywiście roszada. Białe szybko rozwinęły lekkie figury i już czują się bezpieczne, będą dalej figury kolejne potem móc rozwijać. Czy też skoczka, czy gońca, tak? Na którejś z tych linii. No to czarne boją się tutaj, że z czasem przyjdzie nacisk na to pole, więc i od razu uwalniają swojego gońca, czyli będą gońcem tą stroną iść, a drugim gońcem będą szły tą stroną. Z kolei białe, tak, umiejscawiają gońca, żeby wzmocnić tutaj obronę na tym polu. Pola E4, tam gdzie stoi pionek. Oczywiście roszada. No i tutaj ten ruch sugeruje, że zaraz białe by chciało atakować. No więc czarne uważają, że jest to ostatnia szansa, żeby cokolwiek móc teraz sensownego zrobić. Tutaj ciekawa, Stockfish pokazuje, sugeruje ruch skoczkiem na pole B4. Z atakiem na gońca i tutaj może w przyszłości na tego pionka. Bo po tym ruchu goniec będzie musiał się gdzieś odsunąć i wejdzie pewnie do gry hetman, który wzmocni ten atak, co spowoduje, że król będzie musiał się ruszyć, więc no tutaj taka jakaś wizja się tam powoli klaruje. No i oczywiście czarne atakują.
Ostatnia szansa. Białe raczej nie chcą tego wymieniać, tak? Nie widzą komfortu z tego, że ułatwiają grę czarnym i pomagają otwierać białego gońca, więc przepychają pionka. Tutaj wchodzi ten wariant, ma charakter taki troszkę półotwarty. Są niektóre elementy pozycji są zamknięte, z drugiej strony część tutaj opcji jest szansa na troszkę wymian. Oczywiście skoczek ucieka. Tutaj odejście skoczkiem nie wygląda dobrze. Wygląda na to, że skoczek na tej linii potem nie miałby co robić potencjalnie, więc łatwo byłoby go złapać. Bo to nie miałoby jak wrócić. Możliwe, że potem, że ten skoczek z F6, jeżeli skoczyłby tutaj na A4, wymusiłby ruch pionkiem, co powodowałoby jego złapanie. No to białe rozwijają sobie skoczka, pionek poszedł do przodu, skoczek nie blokuje pionka, więc skoczek może się też rozwinąć. No i czarne idą do ofensywy. No i tutaj ktoś by powiedział, no raczej nie chcę tego gońca tak szybko oddawać, tutaj gońca bym ustawił, może chociażbym rozwalił mu strukturę. Ale ten ruch prawdopodobnie by dał tempo na tego gońca, który tutaj by wzmocnił obronę, więc to nie ma sensu. No więc białe proponują ruch skoczkiem na pole B5. I tutaj skoczek wydaje się mieć przyszykowane wspaniałe miejsce tutaj, ale nie od razu. Dlatego czarne, żeby temu zapobiec, muszą wykonać ruch protekcyjny tutaj A6. No to skoczek przemieszcza się dalej, proponując wymianę. Ale czarne w tym momencie najpierw biorą gońca, hetman bierze tego gońca, skoczka, a następnie czarne poprawiają swojego gońca, zwiększają jego mobilność. Tutaj zaraz będzie pojawia się nacisk, który na to słabe pole A2, więc tutaj trzeba będzie je obronić, dlatego stąd król rusza się na pole B1. Następnie wymieniamy figury, które nam przeszkadzają, a będzie grają, utrudniają nam rozwój. No i dochodzimy do pozycji, w której biały król wydaje się, że ma mniej bezpieczną pozycję, ale jego figury są bardziej aktywne. I ostatnim ruchem, który proponowany jest pionek G4, czyli kolejna próba forsowania, naciskania na przeciwnika. Musicie przyznać, że wygląda co najmniej to ciekawie. No dobra. To była pierwsza opcja.
A co powiecie na tą opcję? No tutaj spodziewalibyście się, że wreszcie zostanie zagrany ten ruch E5. Bardzo naturalny, tak? Otwierający gońca i hetmana. Walczący o centrum. Ale tak się oczywiście nie dzieje. Bo znowu idzie ten nieszczęsny pionek na E6. I co? Znowu ten sam plan będzie szedł? Ale tutaj zobaczcie, już tym razem leci sugestia od strony białych. O nie, tym razem ta pozycja zupełnie jest inna. Będziemy atakować z tej strony, czyli tutaj trzeba będzie zrobić krótką roszadę. Ale struktura figur, jak widzicie, a tutaj zaczyna się troszkę powtarzać. Tutaj zwróćcie uwagę na ten niebezpieczny ruch gońcem. Tak, z czasem ten skoczek mógłby gdzieś tutaj sobie niebezpiecznie skoczyć i odsłonić, poprzez odsłonięcie zaatakować nam hetmana. Na co musielibyśmy uciec. Co było niewygodne, dlatego prewencyjnie trzeba hetmanem od razu odejść. Ale tutaj ciekawe, można jeszcze hetmana ganiać, ale najwidoczniej nie ma to sensu, gdyż tylko chyba byśmy poprawiali pozycję hetmana. Natomiast tutaj hetman czarnych ustawia się lepiej. Patrzy tutaj na to pole. Prawdopodobnie z czasem po wypchnięciu goniec się tu ustawi, będzie próbował nacisk tej pory, jak nastąpi roszada. Dlatego goniec już nie chce tutaj się bawić. No i tutaj znowu ktoś by powiedział, dlaczego nie ten pionek? Prawdopodobnie ten pionek tutaj spowodowałby tylko poprawienie pozycji gońca, który by się ustawił w tym miejscu, ewentualnie następnie schowałby się tutaj i idealnie patrzyłby na hetmana, który potencjalnie chciałby kiedyś zaatakować. A, nie ma jeszcze roszady. Myślałem, że roszada będzie. Potencjalna chyba protekcja, żeby hetmanem, żeby jakby chciał skoczek pójść, to żeby hetman mógł się dobrze schować. Tak postrzegam ten ruch. No to nie ma opcji, trzeba gońca chociaż tak wystawić i dokonać zaraz czarnymi roszady. Białe rozwijają skoczka. Tutaj już widać, że czarne nie życzy sobie gońca tutaj na tym polu, więc od razu protekcyjnie ustawia pionka nasz na A6. Roszada, roszada i poprawiamy wieżę, a następnie zaczynamy marsz pionkami czarnymi. Mam nadzieję, że ta pozycja, którą Wam przedstawiłem, zaciekawią Was. Ja nie jestem fanem, żeby wszyscy grali obronę sycylijską, dlatego każde sekwencje, które utrudniają grę fanom obrony sycylijskiej, są dla mnie jak najbardziej wskazane, także jeżeli Wy też nienawidzicie, nie lubicie tak jak ja obrony sycylijskiej, to może te proponowane warianty Wam się spodobają.
A jak nie, to może w przyszłości powstanie film o Wing Gambicie, czy też typowym Gambicie Mora. Dobrze, mam nadzieję, że film Wam się podobał, był przydatny. I skorzystaliście z niego jak najwięcej można. W następnym tygodniu możliwe, że pojawi się Gambit Królewski, który ostatnio bardzo mocno ćwiczę, który bardzo mocno denerwuje początkujących graczy i który faktycznie jest denerwujący, jak nie wiedziałem, jak przeciwko niemu grać, więc jeśli to Was nie zainteresowało, to może za tydzień będziecie bardziej zainteresowani. Dzięki serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia, zapraszam do subskrybowania, komentowania i oczywiście lajkowania, jeżeli film się podobał. Dzięki, pozdrawiam, na razie.